Amazona, odkryj wyjątkowe dary dżungli. Link znajdziesz w opisie. Witam, Max Love. Nadal w Vilcabambie, nic się nie zmieniło. To jest ta góra, na której byłem na ostatnim epizodzie ze stycznia zeszłego roku. Guaranga. O tam. Nie nagrywam, więc nie wrzucam, nie chcę mi się tym zajmować, ale że są komentarze, chcecie coś, żebym wrzucił i dzisiaj się pojawił jeden komentarz, że może mam coś w archiwum, co się nadaje, więc przejrzałem, no bo ja mam setki filmów nieopublikowanych. Bardzo dużo z nich jest zjaranych tak grubo, ja tam streamuję jakieś świadomościowe rzeczy. I teraz ten filmik, który teraz pójdzie, uważam, że bardzo pasuje, jest fenomenalny. Opowiada o radioaktywności w rozwoju duchowym. Jakby to jest teoria wszystkiego, a przy okazji też mówi, tłumaczy, skąd taka niestabilność na świecie od jakichś 100 lat. Także zapraszam do oglądania. Ja tam praktycznie nic nie edytowałem tego filmiku, bo mi się nie chciało. To jest filmik, gdzie jestem zjarany i po prostu streamuję świadomościówkę, także miłego oglądania. A w opisie jeszcze będzie pewnie link do takiej grafiki, do której ja nawiązuję w tym filmiku, więc w pewnym momencie można sobie otworzyć tą grafikę, żeby skumać, o czym ja tam mówię tak wizualnie.
Max Love. Jak miałem to robić? Tak. I love you. I teraz będzie tym razem radioaktywność, a rozwój duchowy. Jak miałem 8 lat, to chyba jak 8 miałem, to był Czernobyl. Byłem w Warszawie, 800 km chyba to jest w linii prostej od Czernobyla. Jakoś żyję, wiem, że dużo w Polsce osób ma problem z... <clears throat> Mówią, że to od tego, no i możliwe z tarczycą, szczególnie kobiety. Jest to jakieś takie w ogóle utajnione w pewien sposób, nie pokazywane jest, że to jest takie coś. Ale ogólnie żyjemy, nie? No, żyjemy na Ukrainie, też ludzie żyją i tak dalej. I jaką rolę pełni radioaktywność w rozwoju duchowym? Jak była Fukushima, ja byłem w Ekwadorze, tutaj w Vilcabambie wtedy. I ci wszyscy Amerykanie, panika w ogóle tutaj i tak dalej. Mówię, ja, to jest w ogóle taka ignorancja w tym temacie, nikt z nich nic nie czytał, jakby z takich faktów w ogóle cokolwiek o radioaktywności. I po prostu panikują za bardzo. I wziąłem Poszedłem do kafejki internetowej, zacząłem googlować strony po polsku, angielsku i włosku odnośnie radioaktywności, Wikipedii, uniwersyteckie jakieś strony, takie jakieś bardzo źródłowe w tym temacie. Żeby zrozumieć, i uzbierało się tego 80 stron łącznie. Wziąłem to wszystko, wydrukowałem, przeczytałem i czytając mówię, nie, no to jest książka, to jest najbardziej duchowa książka, jaką kiedykolwiek czytałem, tą, którą skomponowałem. Nie mam jej, a żałuję, bo była idealna po prostu. I ponieważ radioaktywność to jest, można by powiedzieć, że można by z radioaktywności zrobić na przykład kolejną religię. Żaden problem, bo wszystkie religie zawierają to samo, co zawiera radioaktywność. Jakby czytając to zrozumiałem, że tak naprawdę wszystkie religie, te systemy różne opowiadają o radioaktywności w jakimś innym scenariuszu na przykład. Nie? Na przykład w radioaktywności też jest Trójca Święta, Ojciec, Syn i Duch Święty, i są to cząsteczki beta, cząsteczki alfa i promieniowanie gamma. Cząsteczki alfa i beta są różne od siebie, ponieważ jedne mogą przechodzić przez tkaniny i papier, a drugie nie mogą. A promieniowanie gamma mają obydwie, jak się robią rozpady, tak mówią. Połowiczna albo za chwilę będzie. A promieniowanie gamma przechodzi przez wszystko, tylko chyba nie przez ołów. Coś to zrobić. Nie wiem, gdzie tu jest mikrofon. Tu jest mikrofon. Może. I to jest ta Trójca Święta. I tak naprawdę bez radioaktywności, o czym mówiłem tam w poprzednim odcinku chyba, czyli węgiel C14, bo mówią, woda jest do życia potrzebna. Nie, nie, radioaktywność. Jeśli nie ma radioaktywności, to nie ma życia po prostu. We wszystkich organizmach żywych jest węgiel C14, przynajmniej na tej planecie. Nie? Więc po części jesteśmy w jakiejś skali mikro, makro, no tej małej, makro chyba. Jesteśmy po prostu też radioaktywni i ze słońca też dociera do nas to promieniowanie, które dociera, to nie chodzi o światło UV, tylko że to promieniowanie, które dociera, jest radioaktywne, dlatego jak jest się im wyżej w górach, tym panuje większa radioaktywność. Na przykład piloci samolotów mają określoną ilość godzin latania miesięcznie, ponieważ są wystawieni na wyższe promieniowanie. Bo są wyżej, bo jest 10 kilometrów są nad powierzchnią Ziemi na przykład i tam jest inne promieniowanie.
Więc dla mnie powiązanie między radioaktywnością, a jeszcze co dodam, w ogóle atom radioaktywny to jest atom, który jest niestabilny. Czyli teraz zmieniając skalę, cokolwiek, co jest niestabilne, jest radioaktywne. Tak można by powiedzieć, nie? I jeśli się, co znaczy niestabilność? Niestabilność to jest nieokreśloność. To jest pewna neutralność, z której nie można wywnioskować, co będzie następne. I na przykład Sai Baba, nigdy nie było wiadomo, kiedy i gdzie on będzie podróżować. W ogóle ludzie tacy, którzy zaczynają iść w tą stronę duchową, oni są bardzo niestabilni, w sensie są nieokreśleni, nie planują. Oni mają jakiś wytyczony sobie swój kierunek i działają intuicyjnie, można powiedzieć. Nie? Jest pewna nieobliczalność, ale jak popatrzeć z boku na tą nieobliczalność, to można zrozumieć, jak to wygląda. I atomy radioaktywne to są te niestabilne i nie można określić, kiedy nastąpi rozpad połowiczny tego atomu. A w momencie, gdy nastąpi rozpad połowiczny atomu, to on po prostu straci połowę swojej mocy. I traci połowę swojej mocy tej radioaktywnej właśnie podczas rozpadu połowicznego, tu jest atom i następuje rozpad połowiczny, traci połowę swojej mocy radioaktywności i tych rozpadów ma wiele, od początku jakiś tam pluton, nie wiem, jakiś tam numer 196, jeśli taki jest. I on będzie miał poprzez różne rozpady, takie tu, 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 takie drzewko się robi on może wybrać, albo się rozdziela, albo się rozpada przez cząsteczki beta i promieniowanie gamma, albo przez cząsteczki alfa i promieniowanie gamma. Lub może też pójść dwoma i według mnie w ogóle zawsze idzie i tu idzie, i tu idzie, tylko jest różna świadomość w tym i w tym, czy obserwowalność obojętnie. I po prostu powstaje takie drzewka, na przykład tu rozbija się przez beta, rozbija się przez alfa, tutaj rozbija się przez beta i przez alfa i później on idzie do ołowiu i on obojętnie którą drogę wybierze w tym rozpadzie, to może wstawię taki picture zaraz. Tutaj picture będzie. Widzieliście picture, jest to to drzewko i to po prostu on zawsze dojdzie do ołowiu, on nie ma szans nie dojść do ołowiu, więc jaki jest wybór atomu radioaktywnego? Tylko alfa czy beta, ale on de facto nie może wybrać, czy on dojdzie do ołowiu, czy nie. To jest ustalone z góry, można powiedzieć. Przynajmniej tak mówią naukowcy i tak to zaobserwowali, że ma miejsce. Tylko według mnie oni coś obserwują, a czegoś nie obserwują. Gdzieś tam na pewno coś zawężają, nie pokazują wszystkiego. Nie? Bo może być, że podczas odpadu, co się dzieje z promieniowaniem gamma, gdy dojdzie już Do ołowiu promieniowanie gamma nie może przejść przez to, czyli nie może wchodzić w interakcję z tym, czyli gdzieś promieniowanie gamma pewnie się rozprzestrzeni, nie? Też. Czy w tym czasie też się, whatever, nie? Tu są jeszcze, ale to dla uproszczenia w ten sposób wygląda. I tak samo jest, on się staje po prostu, można powiedzieć, jakiś taki, dąży do neutralności względem swojej radioaktywności. Będzie neutralny, jeśli wcześniej był. I tak samo my, jaki masz wybór? Możesz wybrać drogę, ale celu ostatecznego nie. Tam i tak dojdziesz. Po prostu to jest z góry, to jest po prostu z defaultu ci dane, nie? To jest z urzędu to dostajesz, że ty tam dojdziesz. Jest kwestia tylko kiedy i jaką drogą. Chociaż kiedy cię nie interesuje tak naprawdę, bo na to nie masz kompletnie tego, według mnie nie da się zbadać, chociaż może da się zbadać kiedy. Może da się to obliczyć tak jak da się obliczyć. Tylko nie wiem, czy zmierzyć się da. Nie no, jeśli da się obliczyć, to da się zmierzyć. Po prostu większa radioaktywność powoduje, to jest związane stricte z poszerzaniem tej świadomości, z tym rozwojem duchowym. Dlatego pojawia się, że ludzie jedzą później, przechodzą spontanicznie na wegetarianizm czy na surowe jedzenie też rzeczy, ponieważ one mają więcej węgla C14 w takiej czystej formie. Ja bym nawet wyciągnął takie coś, taką hipotezę, tezę, teorię, że właśnie ten węgiel C14 to jest ta prana, o której się mówi, to chi, to jest to, co napływa ze słońca, ta energia, która jest wszechobecna, no bo ta energia ze słońca jest wszechobecna, czy tam z kosmosu. Bo czy ze słońca, czy słońce jest gdzieś, a jest ta przestrzeń i to, że to przechodzi tą drogę, to zmienia swoją formę, no bo przecież wszystko zmienia cały czas swoją formę. I akurat na tej planecie panuje po prostu coś takiego, że rozwój jest związany z radioaktywnością. Radioaktywność Ziemi podnosi się od tak bardziej drastycznie raczej, podnosi się od odkrycia Skłodowskiej radu, gdy ona odkryła rad. Później były próby jądrowe Hiroshima, Nagasaki, na Pacyfiku próby jądrowe, no różne próby jądrowe i zaczęto w ogóle używać, jakby ujarzmiać tą energię i do elektrowni, i do przemysłu. Tak naprawdę radioaktywność jest stosowana w tylu dziedzinach, gałęziach przemysłu, że to jest szok. Ja kiedyś taką listę znalazłem, może znajdę, to tutaj ją gdzieś wstawię. Ale to jest we wszystkim, nawet na kominach filtry to są po prostu filtry radioaktywne, bo one unicestwiają to zanieczyszczenie, jakie tam bucha z kominów. Czy tak samo na przykład jak zobaczycie jakieś puszki, szczególnie mięsne, i tam jest napisany produkt sterylizowany, to znaczy, że był poddawany po prostu promieniowaniom gamma radioaktywnym, został zabity całkowicie Całe życie organiczne w tej puszce, dlatego ona po 20 latach ona jest dobra i tak samo na pewno żarcie z McDonalda jest traktowane, że ono jest zabite wszystko, bo wtedy znika problem po prostu przydatności do spożycia i tego typu rzeczy, dlatego <clears throat> tam później nie ma materii odżywczej, dlatego nawet pleśń jest trudno, żeby się wytworzyła, bo tam jest wszystko martwe w tym chlebie i w tym mięsie i we wszystkim, nie? I człowiek jeśli dostaje, dlatego oni szli w rozwoju po prostu, dlatego jedzenie się zmienia na bardziej radioaktywne, powiedzmy, w sensie więcej tego węgla C14. I też wyżej w górach. Dlaczego oni siedzieli w Tybecie gdzieś w górach? Bo wyżej jest inne powietrze, więc jest w ogóle inne paliwo, ale o tym kiedy indziej opowiem, jak to działa. A poza tym tam jest po prostu większa radioaktywność, więc jeśli jest większa radioaktywność, to jest większa ilość energii do dyspozycji, którą można przez siebie przepuszczać i mieć tą świadomość, bo tak naprawdę w Dzogczenie mówią obserwuj światło, bo światło jest podstawą, jest tylko światło, nie ma nic innego, to są wszystko formy światła, więc jeśli zrozumiesz, jak działa światło, to ten schemat energetyczny możesz przenieść na wszystko. Światło jest powiązane też z radioaktywnością, tylko radioaktywność w ogóle, co jest niewidzialne? Co ma wspólnego Bóg i radioaktywność? Że obydwoje są niewidzialni. <laughs> Tak. I teraz tak, jeśli ciało dostanie za dużo tej energii radioaktywnej, no to może zostać kompletny hiperlightment, hiperprzeświecenie jakieś kompletne. Natomiast jeśli jest to w małych jakichś tam dawkach się dostaje, nawet ja mówię tutaj Czarnobyl, czy jakaś Fukushima, czy jakby ten cały rozwój przemysłu tego, który powoduje, że planeta jest coraz bardziej radioaktywna i dlatego też klimaty są niestabilne i te rzeczy się dzieją, bo po prostu jest niestabilna też w skali, po prostu Ziemia w skali całości, całej istoty swojej zaczyna być bardziej radioaktywna, zaczyna być bardziej niestabilna i mniej do określenia. I to jest według mnie w ogóle ścieżka rozwoju świadomości ludzi, bo świadomość zawsze rozwija się przez pokonywanie jakichś lęków. Jeśli wcześniej były potopy, jakaś woda gdzieś zalewała i były tego typu rzeczy i w ogóle ten wielki potop i że po tym to była jakaś taka naturalna selekcja, co ma przetrwać na tej ziemi, gdzie, jak i tak dalej. Taka naturalna selekcja, po prostu wydarzenie, jakiś event. I teraz będzie kolejne coś takiego i to kolejne coś takiego to nie będzie już woda, bo to już było w ewolucji człowieka, teraz będzie po prostu radioaktywność. Tylko czy ona przyjdzie, ona może przyjść z dwóch źródeł, może przyjść ze źródła, ze słońca, z kosmosu, może przyjść po prostu, że Jeśli 20 elektrowni wybuchnie na świecie, no to już będzie to zrobione, czy jakieś inne. Jakby to jest, my zmierzamy jako ludzkość w tym kierunku. Wielkiego, wielkiego jakiegoś promieniowania radioaktywnego. Bo to by trzeba było wszystko zamknąć. Po prostu to jest pewnik. To jest pewnik. Każdy dzień jesteśmy coraz bliżej tego i po takim wielkim wybuchu tej radioaktywności, który nie musi być z wielkim boom zrobiony nawet, będzie kolejna selekcja po prostu tej rzeczywistości. I istot, jakie tutaj będą żyły, gdzie teraz my jesteśmy tutaj tymi istotami dominującymi, co będzie później, nie wiadomo jak to będzie później, jakby to jest wszystko z percepcji świadomości, to jest tylko scenariusz po prostu, jaki się doświadcza w tym momencie, w tej epoce, w tym życiu. Jak zamknę oczy, mogę doświadczyć zupełnie czegoś innego. I tak naprawdę to jest też właśnie jakieś takie spotkanie ze śmiercią, która jest znowu jakimś lękiem i czymś takim, a która w ogóle przecież przeżywa się każdego dnia, kiedy zamykasz oczy, tak naprawdę umierasz. Tylko że powracasz tu, więc mówisz, a wróciłem, to jest okej, nie? Tylko że tak naprawdę zajęło ci może tysiące lat życia w śnie, poprzez incepcję snu we śnie we śnie, których kompletnie nie pamiętasz tego istnienia w zupełnie innych formach i później wracasz tutaj. Jak tu nie wrócisz, to wrócisz gdzie indziej. Tam jest cały, tutaj to jest ten szczycik, a tam pod spodem jest cała siatka taka, że ho, ho. Bo wszystko jest fraktalne. I co jeszcze mógłbym dodać, że tak samo dla mnie po prostu atom radioaktywny w skali wielkiej to jest po prostu słońce w tym układzie, w którym my tu istniejemy. To jest wielki atom radioaktywny, więc ten atom radioaktywny, jakim jest słońce, też co pewien czas ma swoje rozpady połowiczne i według mnie w ten sposób, to jest w Mistrzach Bliskiego Wschodu ta teoria napisana, Dalekiego Wschodu napisana. I dla mnie jest po prostu, tak było wielkie słońce, to był wielki atom radioaktywny, doszło, on cały czas wydalał jakieś promieniowanie, nie? Później została, czyli jakaś tam, te cząstki wychodziły. Jak została przekroczona jakaś masa krytyczna tych cząstek, które wyszły, to z tych cząstek stworzył się planeta pierwsza się stworzyła, to było słońce i zaczęła krążyć wokół słońca lub jakoś inaczej, w jakiejś innej relacji kręciły, bo to było pół słońca się rozpadło, nie? Mogły być dwa świecące słońca. Poza tym nie wiadomo, czy świecące w jakim sensie, czy nie ma jakiegoś na przykład słońca, którego my oczami nie widzimy, ale jest coś, co promienieje na przykład, nie?
I tak powstał sobie, teoretycznie, bo to zawsze mapa, to nie teren, powstał sobie pierwszy planeta i później może ten planeta też miał rozpad połowiczny lub Słońce znowu miało rozpad połowiczny i powstał drugi planeta, trzeci i tak dalej. Jesteśmy w jakimś tam momencie tego całego cyklu takich przemian, więc Słońce też znowu kiedyś nastąpi to, że będzie rozpad połowiczny Słońca. Możliwe, że innych planet też następują rozpady połowiczne poprzez jakieś tam scenariusze dziwne, typu jakiś planeta uderza w drugi, coś się oddziela, jest jakiś rozpad połowiczny, traci swoją moc. Wszystko jest jednym. Na tym polega poszerzenie świadomości, żeby łączyć zrozumienie z tego miejsca do zrozumienia tego i do zrozumienia tego i tego i wszystkiego. Subuj, lajkuj, kochaj, bądź miłością, twórz swój osobisty raj. I love you, radioaktywna istoto.